Plan na dziś wodospad, ale najpierw musimy przejść 7 km przez dżunglę. Chodźcie. Jestem w dresach, bo jest zimno, ale tak wygląda nasz szlak, więc się już przebieram w spodenki. Od tego momentu większość czasu spędzaliśmy w wodzie, przechodząc przez mniejsze i większe odcinki rzeki, ale były też przepiękne, zielone fragmenty nienaruszonej dżungli. Popatrzcie tylko, jakie olbrzymie drzewo. Przyroda zachwycała mnie na każdym kroku, a najbardziej wszechobecne liany. Patrzcie na to. Dobra, po raz pierwszy szlak się urwał i albo możemy przejść tutaj jakoś przez górę, ale raczej nie. Albo zejść tam na dół i przez wodę. Nie mogło być inaczej. Przeszliśmy już ponad 20 razy przez rzekę. Więc ciekawe, ile jeszcze. Finalnie przeszliśmy ponad 40 razy. W większości miejsc woda sięgała przed kolano, ale nie zawsze było tak prosto i czasami kończyłam właśnie tak. Później idzie się już głównie w górę. Dopiero byliśmy tam w dole. Myślałam, że zaraz będziemy już na miejscu, a nawet nie jesteśmy w połowie. Pod koniec już byłam trochę zmęczona, ale widoki wynagradzały wszystko. Udało nam się, jesteśmy. Oto cel naszej wyprawy, ale byliśmy już na tyle moksi i zmarznięci, że nie zanurzaliśmy się w wodospadzie. Najważniejsza była jednak sama droga i nowe doświadczenia. Teraz jeszcze tylko wrócić. Do następnego, pa!